Tutaj ta rameczka jest specjalnie wyrobiona. Kiedyś się nie robiło takich frezów na narożnikach, tylko robiło się to na ostro. To coś, co można zauważyć, właśnie różnica między dzisiaj a kiedyś. Lubię na naszym starym cmentarzu podziwiać kunszt ówczesnych rzeźbiarzy, ówczesnych artystów. Pamiętajmy, że oni to wszystko robili ręcznie. Teraz mamy narzędzia elektryczne, pneumatyczne, młotki, mnóstwo pomocy. Oni to wszystko musieli kuć ręcznie. Zobaczcie, jakie to są detale. Wszystko wspaniale dopracowane. Widać każde uderzenie młotka. Każde uderzenie dłuta jest wyraźnie widoczne. Te wszystkie detale są strasznie ostre, trochę rozmyte przez czas, ale jednak ostrość tego wizerunku cały czas pozostała. Piękne dołki, każdy dołek to jedno uderzenie dłuta.